Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja nazywam się Marta Adamska i dzisiaj jest ze mną pani Natalia. Pani Natalia jest, czy też była moją klientką i odbyłyśmy tutaj kilka spotkań, takich spotkań terapii żywieniowej. I co mnie tak naprawdę zainspirowało do spotkania dzisiaj z panią Natalią? Dlatego, że podczas naszego takiego ostatniego spotkania, kiedy to zadawałam pani Natalii takie pytania kontrolne, co się zmieniło od ostatniego, czy od tego momentu, kiedy zaczęłyśmy się razem spotykać, no pani Natalia zaczęła tutaj opowiadać no, niesamowite rzeczy, to znaczy takie rzeczy, które wpłynęły pozytywnie na zmianę jej samopoczucia i zdrowia. Także witam Panią bardzo serdecznie, Pani Natalio.
Witam. Witam serdecznie, bardzo mi miło.
Dziękuję Pani bardzo za przyjęcie tutaj zaproszenia na to spotkanie i pozwolę sobie zadać Pani kilka takich pytań. Dobrze?
Dobrze, poproszę, jak najbardziej.
Dobrze. Więc pierwsze takie spotkanie, jaki był taki główny powód tego, dla którego zgłosiła się Pani do mnie na konsultację?
Otóż głównym powodem, dla którego postanowiłam zaczerpnąć Pani porady, było bardzo złe samopoczucie, problemy ze snem, problemy z bardzo wysokim ciśnieniem krwi. Również miałam różne problemy żołądkowe. No i miałam bardzo duży problem z wagą. Nie potrafiłam jak gdyby jej kontrolować i zatrzymać wzrostu. No i główny powód to było bardzo złe, bardzo złe samopoczucie ogólne.
I też taka energia, z tego co pamiętam, była bardzo taka niska.
Brak energii. Tak, tak.
I proszę mi też powiedzieć, Pani Natalio, ile razy żeśmy się spotkały?
Wydaje mi się, że około 3 razy, tak?
Mhm, tak, 3 razy.
Tak.
I zadaję to pytanie tak tutaj celowo, dlatego że często niektórym osobom się wydaje, że to już spotkania będą musiały trwać nie wiadomo jak długo. I oczywiście każdy człowiek jest inny i podejście jest inne i ten proces zdrowienia jest jak najbardziej takim procesem, może być długotrwałym. Natomiast co jest niesamowite, bardzo fajnie jest wiedzieć, że czasami już nawet tylko kilka takich, czyli krótki jakiś taki czas może spowodować, że dużo się w naszym zdrowiu zmieni.
Tak. Tak.
I teraz okej, w takim razie co się takiego zmieniło w Pani zdrowiu i samopoczuciu od tego pierwszego spotkania? Czy od kiedy Pani otrzymała te zalecenia ode mnie?
No więc od naszego pierwszego spotkania minęło już około 2,5 miesiąca. Także bardzo serdecznie dziękuję za te drogowskazy, które od Pani otrzymałam, ponieważ one jak gdyby pomogły mi znaleźć się w tym punkcie, w którym ja jestem teraz.
Tylko.
A co się dokładnie zmieniło?
Mhm.
Otóż poziom energii mojej, jak widać, się zmienił. Rano budzę się wypoczęta, zniknęły różne problemy żołądkowe typu wzdęcia czy zaparcia.
Mhm.
Także jak gdyby moje ciśnienie krwi jest teraz książkowe. Ja wcześniej miałam naprawdę bardzo duże problemy, teraz jest po prostu super.
Mhm.
Miałam bardzo częste bóle głowy, zawsze, odkąd pamiętam, i po prostu wszystko od jakichś 2 miesięcy po prostu wszystko minęło.
Mhm.
Już nie pamiętam, jak to jest. Także, no i oczywiście waga poszła drastycznie w dół, co mnie bardzo cieszy, ale jak gdyby takim największym powodem, który sprawił mi przyjemność, to jest to, że mam lepsze samopoczucie. Bardzo dobrze się czuję teraz ze sobą, mam dużo energii, jestem wesoła, chce mi się po prostu żyć.
I takie zadam jeszcze Pani pytanie, Pani Natalio, czy Pani głodowała, czy Pani jadła tylko na przykład marchewki albo czy <laughs> ja tak się tutaj śmieję, czy to była sama trawa, jak to często się wydaje, że no nie ma takich, że tak naprawdę trzeba głodować, no nie, albo mieć restrykcje, żeby...
Ojej. Absolutnie. Pani Marto, ja wręcz muszę przyznać, że jem o wiele więcej. Jem o wiele więcej, z tym, że teraz jak gdyby patrzę na to, co jem. Staram się jeść produkty po prostu jakościowo lepsze od tych, które jadłam wcześniej.
Jasne. Mhm.
No i tak jak mówię, no jem zdecydowanie dużo więcej, ale też jem regularne posiłki i ten mój organizm już nie głoduje, bo ja wcześniej miałam coś takiego, że po prostu nie jadłam przez pół dnia i później się opychałam tym jedzeniem, a teraz mój organizm wie, że te posiłki są jak gdyby o tych standardowych porach i ja po prostu już nie czuję głodu teraz.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nie mam takich cravingsów na przykład na jakieś słodycze. Jak idę do sklepu, to a kiedyś to potrafiłam pół koszyka wynieść, teraz po prostu jak gdyby nie mam takiej potrzeby, bo jak pilnuję tych posiłków, jestem najedzona, to nie mam potrzeby podjadania jakichś tam rzeczy, których nie powinnam.
Mhm. Bo często właśnie tak słyszę, że od klientów, że rano nie mają potrzeby na to jedzenie, a jednak żeby ten organizm wrócił trochę do tej równowagi, do tego balansu, to trzeba mu, że tak powiem, te hormony ustabilizować.
Tak,
I tak jak Pani mówi, że to regularne spożywanie, to jest takie, nie ma tego stresu tyle w organizmie, prawda?
tak,
Że organizm wie, że to jedzenie przyjdzie, nie musi się stresować, że nie wiadomo kiedy przyjdzie i zwykle jest tak, że ten nasz mózg jest taki wrażliwy na braki tego pożywienia i wtedy są takie spadki nastroju, nerwowość i takie wszystkie inne tutaj rzeczy, które wokół tego są.
tak, jak najbardziej.
No to bardzo, bardzo się cieszę i cieszę się, że te zmiany tak pozytywnie na Panią wpłynęły. A teraz zapytam jeszcze, komu tak naprawdę poleciłaby Pani takie spersonalizowane podejście i właściwie dlaczego? Bo przecież dzisiaj można sobie ściągnąć wszystkie, w cudzysłowie, diety z internetu.
No więc jeżeli mogłabym powiedzieć, to chciałabym polecić zmianę nawyków żywieniowych dla wszystkich, którzy mają jak gdyby podobne odczucia jak ja oraz dla wszystkich, którzy chcieliby zmienić swoje życie po prostu na lepsze i poprawić swoje zdrowie. I dlaczego uważam, że nie warto jest jak gdyby korzystać z internetu? Uważam tak dlatego, ponieważ ja sama popełniłam ten błąd i przez kilka ostatnich lat próbowałam znaleźć złoty środek i skakałam po prostu od diety do diety. I to kończyło się po prostu efektem jojo, jeszcze gorszym samopoczuciem i po prostu czułam się okropnie, więc stwierdziłam, że jak gdyby kontakt z panią to jest taka moja ostatnia deska ratunku. Mówię, to już muszę zrobić, żeby po prostu to wszystko zaczęło w końcu działać. No i oczywiście nie rozczarowałam się, no bo taka była prawda, po prostu ja potrzebowałam takiego drogowskazu, aby ktoś po prostu pomógł mi przełamać te moje złe nawyki żywieniowe i pokazać mi, jak to tak naprawdę powinno wyglądać, nie opierając się po prostu na internecie, gdzie bardzo często są różne informacje, one nie zawsze są jak gdyby potwierdzone przez różne badania lekarskie i wydaje mi się, że korzystanie z tego to jest taka troszeczkę rosyjska ruletka. To jest dla mnie, gdybym mogła cofnąć czas, to nigdy w życiu bym po prostu już nie poszła tą drogą, tylko po prostu skontaktowałabym się z dietetykiem, który po prostu w oparciu o różne badania po prostu pokaże mi, jak to zrobić. No i jestem oczywiście zadowolona, bo jest tak, jak powinno być teraz.
Ja tutaj też dodam coś takiego, dziękuję Pani Natalio, że dlaczego te rzeczy, te takie ogólne dla wszystkich, oczywiście tutaj nie ma reguły, też nie działają do końca dla każdego, bo każdy z nas jest inny.
Nareszcie.
I czasami mamy takie wrażenie, że okej, że ta osoba ma problemy i teraz tak wymyślam skórne, no to ja zrobię dokładnie to samo i poczuję się lepiej. No nie do końca tak zawsze jest, dlatego że każdy z nas ma inną historię i tak jak Pani też pamięta, to pierwsze spotkanie, które miałyśmy, to nie skupiało się tylko na tym, co Pani je stricte, tylko na tych wszystkich rzeczach, które gdzieś tam działy się wcześniej w Pani życiu i doprowadziły do tego punktu, w którym obecnie jesteśmy. Także też bardzo Pani dziękuję za taką informację, bo myślę, że to jest inaczej, jak ja mówię, a jest inaczej, jak tutaj klient, po prostu osoba, która korzystała z tych usług i tych terapeutycznych się wypowie. Czy chciałaby Pani jeszcze coś dodać, Pani Natalio?
Chciałabym bardzo serdecznie Pani podziękować, ponieważ zmieniła Pani moje życie naprawdę, naprawdę na lepsze i jestem naprawdę bardzo wdzięczna i naprawdę polecam Pani pomoc dla wszystkich, bo naprawdę bardzo, bardzo warto. Moje życie zmieniło się o 180 stopni. Jestem bardzo wdzięczna.
Ja też bardzo dziękuję za te słowa, ale żeby tutaj właśnie tak było, tak, nie tak słodko, to ja też Pani powiem, że Pani, już też mówiłam to podczas ostatniego spotkania i nie tylko, że Pani zrobiła kawał naprawdę dobrej pracy, bo tych zaleceń, tych zmian było sporo, to one nie były takie, nie chcę powiedzieć, że nieproste, tylko one kosztowały dużo wysiłku tutaj z Pani strony, także tym bardziej bardzo, bardzo Pani gratuluję, bo cóż by było po moich takich zaleceniach, <clears throat> jak gdyby Pani ich nie zaczęła wprowadzać w swoje życie.
Prawda, prawda. Tak. I chciałabym tylko jeszcze dodać, że na początku zawsze jest ciężko, ale nie należy się poddawać, bo naprawdę jest światełko w tunelu i ta cała droga może się wydawać ciężka, ale naprawdę na końcu jest warto. Warto jest, żeby osiągnąć te efekty takiego dobrego samopoczucia, zdrowej sylwetki, lepszego po prostu poczucia siebie. Także nie warto się poddawać, mimo tego, że jest ciężko na początku, nie ma co się poddawać, bo jak ja dałam radę, to każdy może dać radę.
<laughs>
Także naprawdę.
Dobrze, to dziękuję Pani bardzo za to dzisiejsze spotkanie i pozdrawiamy wszystkich serdecznie. Do zobaczenia.
Dziękuję serdecznie i pozdrawiam.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.